Cześć, dzisiaj Wam pokażę troszeczkę inną rzecz, a mianowicie jak poczuć własne ciało i opowiadać o nim więcej, co czujecie. Technika, którą za chwilę zobaczycie, jest bardzo często przeze mnie wykorzystywana w gabinecie, zaraz po tym, kiedy skończymy wywiad z pacjentem i każę mu się położyć po prostu na kozetce. Wtedy pytam pacjenta, co w tym momencie czuje. On bardzo często bardzo szybko odpowiada, niekonkretnie, że o właśnie teraz bolą mnie te plecy, albo że w ogóle nic nie czuję i tyle. A ja bardzo chciałbym dowiedzieć się troszkę więcej tego wszystkiego, dlatego za chwilę zobaczycie, jak po prostu zrobić i jak ewentualnie określać to, co właśnie jest, co jest po prostu w Waszych odczuciach. Także zapraszam Was teraz na leżankę. Połóżcie się wygodnie na macie, bądź na łóżku, choć bardziej preferowane jest leżenie na czymś twardym. Połóżcie się oczywiście na plecach, możecie mieć jakąś poduszkę pod głową i zamknijcie sobie oczy. Poczujcie, jak oddychacie, czy oddychacie bardziej klatką piersiową, czy bardziej brzuchem, żebrami. I dajcie sobie chwilę czasu. Dobre kilkanaście nawet sekund do 20. I poobserwujcie siebie właśnie, jak zachowuje się wasze ciało. Czy przede wszystkim jest mu dobrze w tej pozycji, czy jednak czuje jakieś niedoskonałości tutaj związane z jakimś komfortem. Może czujecie jakieś napięcia w odcinku szyjnym, może jakiś bark was spina, bądź po prostu boli. Może faktycznie ten odcinek lędźwiowy gdzieś jest dla Was tutaj niekomfortowy w takim leżeniu. Wtedy ewentualnie możecie sobie za chwilę zgiąć nogi w kolanach, ale jeszcze chwilę poczekajcie, zobaczcie sobie, czy wszystko ok jest z dłońmi, z łokciami, czy z przodu wasza miednica jest bezbolesna, bez żadnych napięć, czy czujecie, kiedy wdychacie powietrze, czy robicie wdech, kiedy przepona się opuszcza, czy przypadkiem jakieś nie pojawiają się napięcia w obrębie jamy brzusznej, a może nawet podbrzusza. Zobaczcie sobie, jak z kolanami, czy one oba tak samo dotykają ziemi, Czy stopy macie wrażenie, że są dobrze, równo ułożone? Oczywiście chodzi tutaj o zwykle ułożenie bioder, choć po różnych skręceniach stawu skokowego możecie też mieć problemy po prostu z takim naturalnym ułożeniem stopy. Po prostu widać, że ona jest po prostu inaczej wygięta niż ta całkowicie zdrowa. A może teraz czujecie jakieś drętwienie, może od odcinka lędźwiowego gdzieś Was ciągnie po pośladku, jakiś właśnie promień po udzie, po łydce, może po przodzie uda. Może czuć jakiś ból w okolicach pachwiny, może Was głowa boli, szumy uszne. Zobaczcie, co Wam tutaj przeszkadza. I dajcie sobie jeszcze taką chwilę, zobaczcie też, czy kiedy pooddychacie sobie chwilę, to czy te napięcia też troszkę nie uspokoją. Już takich technik medytacyjnych możecie w tym miejscu, w którym czujecie jakieś napięcie, wyobrazić sobie, że bierzecie wdech normalnie nosem i robicie wydech, tak jakbyście wydychali to powietrze właśnie wraz z tym napięciem, które tutaj Wam towarzyszy. I pobądźcie sobie najlepiej nawet kilka minut w takim stanie, ciągle mając najlepiej zamknięte oczy, bo to najlepiej pomaga się skupić. To jest świetne w ogóle tak naprawdę autoterapia dla pacjentów, bo faktycznie jest ona bardzo wyciszająca, ale też pozwala faktycznie zlikwidować różne napięcia w naszym ciele. Pozwala się wyciszyć właśnie, uspokoić. A tego naprawdę potrzebujemy w tych intensywnych czasach, gdzie faktycznie są one bardzo stresogenne. Kiedy już czujecie, że to jest ten moment, gdzie faktycznie jest Wam dobrze, jest w porządku, wówczas możecie sobie policzyć do 3, a raczej 3 wdechów i wydechów. I przy tym ostatnim po prostu powolutku sobie otwierać oczy, troszkę poruszać sobie waszymi stopami, dłońmi, żeby następnie kolejne gdzieś tam stawy bliżej tutaj tułowia, miednicy zaczęły się Wam ruszać, żebyście powolutku mogli sobie bezpiecznie wstawać.
Świetne ćwiczenie. Nawet sobie się świetnie zrelaksowałem, chociaż trwało to z 2-3 minuty. I polecam wszystkim, nawet po całym takim dniu pracy, żebyście sobie zrobili taką krótką nawet medytację, krótkie sprawdzenie tego, jak się dzisiaj czujecie i w bardzo prosty sposób sobie po prostu pomóc takim prostym oddechem wyciszającym, reagującym właśnie na zmniejszenie napięć mięśniowych. Naprawdę to pomaga i sugeruję wszystkim, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Tak jak mówię, ja to wprowadzam często w gabinecie poprzez taką pierwszą diagnostykę pacjenta, żeby on mi też powiedział, jakie ma odczucia. Właśnie staram się mu też podpowiadać właśnie, co może czuć, czy faktycznie tak jest. Tak jak właśnie teraz przed chwilą Wam wszystko tutaj opowiadałem. Oczywiście często też na samym początku to nie trwa kilkanaście minut, czy nawet 10, tylko raczej jest to w miarę kilkuminutowa po prostu taka diagnostyka. Czasem na samym końcu wizyty, kiedy chcę tak bardzo fajnie wyciszyć pacjenta, to wtedy wprowadzam do niego takie właśnie techniki wyciszająco-medytacyjne, nawet możemy to nazwać. I wtedy faktycznie on sobie pracuje właśnie z tymi napięciami i faktycznie świetnie potem gdzieś tam można sobie wstać i naprawdę człowiek się zdecydowanie lepiej czuje. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Troszeczkę inny materiał niż poprzednie, ale myślę, że tego troszeczkę będzie nawet niebawem więcej. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Może dajcie po prostu znać, czy chcecie takie materiały. A ja będę po prostu je jak najbardziej z wielką chęcią tworzył dla Was. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.